W mojej ocenie moi wyborcy są to bardzo świadomi i rozsądni ludzie, co udowodnili głosem właśnie na mnie. Są Nie poddali się telewizyjnej, mainstreamowej propagandzie, nie wierzą za bardzo w media sprzyjające moim kontrkandydatom. W związku z czym, jeżeli ktoś chce pozyskać ich głosy, to musi przede wszystkim jakoś do nich trafić. I stąd moja propozycja, żeby zaprosić moich dwóch kontrkandydatów, którzy znaleźli się w drugiej turze, do rozmowy na moim kanale na YouTubie. Moi wyborcy w sporej mierze wiedzę o świecie czerpią właśnie z mediów społecznościowych, nie z telewizji, więc ta rozmowa na YouTubie sprawi, że będziemy w stanie dotrzeć do moich wyborców i moi dwaj kontrkandydaci będą mieli możliwość zaprezentowania się nim, będą, będą mieli możliwość powiedzenia, co tak naprawdę myślą na ważne tematy. Niestety debata publiczna wygląda tak, że nie da się mówić tam o wszystkim. Jest wiele tematów, które w ogóle nie miały miejsca w tej kampanii, na przykład jak prawo do posiadania broni. Te tematy praktycznie nie istniały, kandydaci nie byli o nie pytani, więc zamierzam tą lukę uzupełnić. Podczas tej rozmowy u mnie na YouTubie, oczywiście, jeżeli obaj kontrkandydaci się zgodzą, zamierzam też dać im deklarację do podpisu, deklarację z tematami bardzo ważnymi dla moich wyborców i mam wielką nadzieję, że oni tą deklarację podpiszą.